Witam gracze w te słoneczne popołudnie w Total Daily i pomimo tego, że nie ma godziny siedemnastej, to będzie to ekspres. A dlaczego? Ponieważ będą tylko i wyłącznie dwa tematy. Co nie pykło w ten weekend oraz jaką ofertę specjalną przygotowaliśmy dla Was w tym tygodniu. Zapraszam. Co nie pykło w ten weekend? Powiedzmy sobie szczerze, to był weekend niespodzianek. Może sprawdzę do swoich notatek, co poszło nie tak. Paris Saint-Germain Rennes zero dwa. Pomimo tego, że Paris Saint-Germain zmierza po Mistrzostwo Francji, to była to jednak niespodzianka. Numer dwa. Ajax Feyenoord dwa trzy i bramka Sebastiana Szymańskiego. Czy Ajax był faworytem? Wydaje mi się, że tak. No i moi ulubieńcy. Chelsea kontra Everton dwa dwa. Bramka w osiemdziesiątej dziewiątej minucie. Piszcie w komentarzach poniżej, komu ten zakład nie wszedł lub inne zakłady i zdarzenia, które w ten weekend Was zaskoczyły i umoczyły Wam kupony. Link poniżej, albo nie, komentarz poniżej, wiadomo jak jest. To Total Daily jest ekspresem. A dlaczego? Ponieważ dzisiaj jest poniedziałek i mamy bardzo dużo pracy wraz z moim zespołem i Kamińskim, który jest za drugą stroną kamery. Serdecznie go pozdrawiam. A wracając do naszego tematu, to przygotujemy dla Was prawdopodobnie, minimalnie, ale być może będzie tego zdecydowanie więcej, trzy zakłady specjalne i Włochy-Anglia, Czechy-Polska oraz w poniedziałek Polska-Albania. Jeżeli byście chcieli, żebyśmy przygotowali coś więcej, piszcie w komentarzach poniżej. I nie zapomnijcie dać suba, dzwoneczka oraz lajka na to nagranie. To był poniedziałek, dwudziestego marca dwa tysiące M J. Pozdrawiam serdecznie.